Rozdział siedem. System sprzedaży biletów. Budowanie rynku za pomocą eventów. Najszybszy i najskuteczniejszy sposób budowania biznesu najlepiej zacząć od rynku w miejscu zamieszkania. Zyskasz doświadczenie, nabierzesz pewności siebie oraz osiągniesz dochód, dzięki któremu później stworzysz grupę osób z innych miast. Oni z kolei będą uzupełniali przyczółek, który stworzyłeś na swoim lokalnym rynku. Tu z kolei budujesz swoją pozycję poprzez eventy. To, co teraz powiem, może nie jest na czasie. Dookoła pełno jest samozwańczych guru, którzy wieszczą upadek wydarzeń na żywo i uważają, że najlepiej budować swoją grupę przez internet, siedząc w swobodnym stroju przed ekranem komputera. Mówią ludziom dokładnie to, co ci chcą usłyszeć i dzięki temu łatwiej im rekrutować nowe osoby. Wyświadczają jednak niedźwiedzią przysługę tym, którzy za nimi podążają. Kiedy piszę te słowa, należę do platynowego elitarnego poziomu w trzech liniach lotniczych, a w kolejnej właśnie zakwalifikowałem się do poziomu złotego. Nie przepadam. Szczególnie za lataniem. Biorę jednak udział w eventach organizowanych na żywo, ponieważ przynoszą one efekty. Uczestniczę w wydarzeniach odbywających się na rynku lokalnym. I wspieram te, które organizują członkowie moich zespołów z innych miast. Dzisiaj można zauważyć dużą rozbieżność pomiędzy mieć i nie mieć w marketingu sieciowym. Moim zdaniem istnieje ogromna różnica w podejściu pomiędzy tymi dwiema grupami. Ludzie z duplikacją rozumieją, jak istotne są eventy, druga grupa szuka z kolei dróg na skróty, próbując robić biznes w inny sposób, bez nich. Rozważ następujący scenariusz. Na Facebooku ktoś zakłada grupę skupioną wokół takich tematów jak biznes, który można prowadzić w domu, marketing sieciowy czy jakaś linia produktowa, którą zajmuje się ta osoba. Kiedy nowi ludzie dołączają do grupy, zaczynają regularnie dostawać oferty mające zachęcić ich do współpracy. Człowiek ten uważa, że spotkania są staroświeckie, nikt nie lubi na nie chodzić i że on buduje swój biznes w oparciu o internet. Osoba ta żyje złudzeniami. To samo dotyczy wszelkich marketerów naganiaczy czy programów reklamowych typu Pay, Per, Click cztery, mających na celu dotarcie do osób potencjalnie szukających dystrybutorów. Niektórzy z nich mówią wprost, aby nie tracić czasu na rozmowy ze swoimi znajomymi, rodziną, gorącym rynkiem, czy spotkania na żywo. Rozpowszechniają oni określenia takie jak stara szkoła i nowa szkoła, chcąc pokazać, że zdroworozsądkowe podejścia, jak rozmowa z ludźmi, których znasz, są dzisiaj nieco oderwane od rzeczywistości. Tymczasem większość z tych guru nie buduje sieci, zarabiają na sprzedawaniu ludziom systemów sprzedaży, narzędzi lub danych kontaktowych. Niektórzy generują zyski z reklamy typu pay-per-click i faktycznie coś budują. Zorientujesz się jednak, że większość ludzi, których pozyskują do biznesu, można podzielić na dwie kategorie.
Do pierwszej kategorii możemy zaliczyć osoby, które liczą na łut szczęścia i szukają w biznesie dróg na skróty. Ich zdaniem metody nowej szkoły w pewien sposób eliminują pracę niezbędną do osiągnięcia sukcesu. Niezmiennie ponoszą porażki i odpadają z gry. Druga kategoria obejmuje ludzi, którzy autentycznie chcą coś zbudować i są gotowi wykonać potrzebną pracę. Niestety, reklamy pay-per-click wymagają zarówno umiejętności, jak i poświęcenia pewnej ilości czasu. Ludzie, którzy nie znają się na tym, mogą dość szybko utracić pieniądze. Jeśli chcesz być w tym dobry, musisz mieć wiedzę i umiejętności, które zwykle niełatwo posiąść. Choć reklama pay-per-click może działać w pewnym określonym zakresie, nie duplikuje się łatwo. Zapamiętaj najważniejsze twierdzenie marketingu sieciowego: nie chodzi o to, czy coś działa, tylko o to, czy można to zduplikować. Spotkania przynoszą efekty i można duplikować ich formułę. Czasami dają takie rezultaty, których nie da się uzyskać w inny sposób. Wróćmy teraz do M L M sto jeden, różnicy pomiędzy wszelkimi grami pieniężnymi a legalnym marketingiem sieciowym. Nie płacimy nikomu za rekrutację kandydatów ani za szkolenia. Dostajemy prowizję od zrealizowanej sprzedaży. Ta z kolei ma miejsce wyłącznie wtedy, kiedy produkt trafia do klientów końcowych. W jaki sposób to osiągnąć? Zapraszając kandydatów na prezentację, zachęcając ich do prowadzenia swoich, później podtrzymując kontakt. Dostajemy wynagrodzenie tylko wtedy, kiedy ludzie dołączają do biznesu i kupują produkty albo nie dołączają do biznesu, ale nadal kupują produkty. Zatem jedynymi sensownymi działaniami są te, które przynoszą efekty sprzedażowe. Wszystko inne jedynie czyni cię zajętym. Dla jasności, nie chodzi mi o to, że nie pochwalam webcastów, konferencji na Skype'ie, przez telefon, płyt C D czy D V D ani wielu innych dostępnych dzisiaj wspaniałych technologii. Mogą być one bardzo przydatne w budowaniu biznesu. Jeśli jednak będziesz chciał zastąpić nimi eventy na żywo, ucierpi na tym twoja zdolność do duplikacji oraz wyniki. Musimy poddać kandydatów procesowi rekrutacyjnemu, a jego istotną częścią jest dobrze przeprowadzone lokalne wydarzenie. Można je organizować co tydzień, dwa razy w miesiącu lub co miesiąc. Wiem, że dużo prostsza wydaje się perspektywa pozostania w domu, w piżamie z Batmanem i budowania wszystkiego online, ale to jedynie próba pójścia na łatwiznę. Darmowy ser jest tylko w pułapce na myszy.
Nic nie zastąpi dowodu społecznego i dynamiki obecnej jedynie w trakcie eventu na żywo. Warto poddać kandydatów wstępnym oględzinom, co zwykle ma miejsce w trakcie prezentacji domowych, na spotkaniach jeden na jeden, webcastach lub za pomocą narzędzia marketingowego, a następnie obserwować ich zachowanie na większych lokalnych wydarzeniach. To w trakcie lokalnych eventów rozstrzyga się, kto zostaje naszym klientem, kto buduje biznes, a kto w ogóle nie jest zainteresowany. Dlatego od samego początku każdy rynek regularnie potrzebuje takich wydarzeń. Kiedy już ustalony jest przebieg eventu, musisz zająć się sprzedażą biletów. Stajesz się małą lokalną wersją serwisu ticketmaster kropka com. W styczniu sprzedajesz bilety na lutowy event. W lutym na marcowy, w marcu na kwietniowy i tak dalej. Ustalaj ceny biletów, uwzględniając zniżki. Co miesiąc kupuj bloczek biletów i zachęcaj swój zespół, aby robił to samo. Możesz na przykład wyceniać bilety na dwadzieścia dolarów w dniu imprezy, dziesięć dolarów przy zakupie z wyprzedzeniem, trzydzieści pięć dolarów za pięć biletów i pięćdziesiąt dolarów za dziesięć. Kiedy wprowadzisz zniżki, zauważysz, że ludzie chętniej kupują w pakietach. Ponieważ kupują w pakietach, masz więcej gości. Danego wieczoru, co oznacza więcej kandydatów. Oto, dlaczego tak jest. Zazwyczaj w pierwszym odruchu ludzie kupują jeden bilet dla siebie. Potem zastanawiają się, czy uda im się zaprosić kogoś, dla kogo też kupią bilet. Może będą mieli gościa, a może nie. Załóżmy teraz, że kupujesz pakiet dziesięciu biletów. Przez cały miesiąc pracujesz nad tym, aby te dziewięć dodatkowych biletów znalazło swojego właściciela. Realistycznie patrząc, pewnie nie zaangażujesz się w to szczególnie mocno. Możesz się tym załamać. Uczcij to jednak. Poszukując docelowo dziewięciu ludzi, prawdopodobnie uda ci się ostatecznie znaleźć pięciu, sześciu lub siedmiu. Przy tej liczbie zostaniesz sponsorem dla przynajmniej dwóch lub trzech. Upewnij się, że każdy z nich kupi bloczek z dziesięcioma biletami i cały proces rozpocznie się od nowa. Różnica jest taka, że teraz dysponujesz większą bazą, kupując bilety, wysyłając zaproszenia i prowadząc zapisy. W związku z tym każdego miesiąca na spotkaniach pojawia się coraz więcej osób. Nawet jeśli jesteś sponsorem dla kogoś z innego miasta, uczysz go, jak wdrożyć ten sam proces w jego miejscowości. W taki właśnie sposób budujesz dużą organizację, tworząc silną sieć lokalnych wydarzeń.
Wówczas lista wszystkich lokalnych eventów może być umieszczona na stronie firmowej lub tej prowadzonej przez dany zespół, dzięki czemu każdy może zobaczyć kalendarz imprez. Kiedy członkowie Twojego zespołu widzą, że w miastach w całym kraju lub na świecie organizowane są wydarzenia, zaczynają się zastanawiać, kogo tam znają i kogo mogliby wysłać na dany event. Miasta nawiązują wzajemne stosunki, aby zadbać o swoich kandydatów, dzięki czemu sprawy naprawdę nabierają rozpędu. Jedna ważna uwaga. Myślę, że rynek nabiera stałej chłonności, kiedy liczba uczestników wydarzeń przekracza dwieście pięćdziesiąt osób. Pojawia się wystarczający dowód społeczny oraz emocje, które są bardzo pomocne. Sądzę jednak, że to proces stopniowy, trwający kilka miesięcy. Jeśli liczby zaczną rosnąć zbyt szybko, to może zabraknąć lokalnego lidera, który byłby w stanie wspierać ten wzrost, co niestety kończy się zwykle krokiem w tył. Może spotkałeś się z tym już wcześniej, jeśli kiedykolwiek byłeś sponsorem jakiegoś wyjątkowo dynamicznego sprzedawcy w tym biznesie. Taka osoba mogła mieć ogromny wpływ i czasami nawet zgromadzić kilkaset osób w pierwszym czy drugim miesiącu działalności. Jednak w większości wypadków tak imponujący odzew wynika raczej z podziwu dla osobowości organizatora, a spotkanie jako takie może się nie obronić. Jednak w sytuacji, gdy na twoim pierwszym evencie zjawia się od piętnastu do osiemnastu osób, a liczba ta stopniowo rośnie do dwustu pięćdziesięciu i więcej na przestrzeni kolejnych pięciu czy sześciu miesięcy, zwykle wszystko jest w porządku. Kiedy już opanujesz organizację lokalnych wydarzeń, zaczniesz je wykorzystywać jako uatrakcyjnienie głównych eventów. Jest to kolejny element pierwszego kręgu, na który masz wpływ i któremu za chwilę się przyjrzymy.